Cześć, tutaj Olek A K A vuzzey i mówię troszkę połowicznym głosem, a raczej ściszonym, z racji na to, która jest godzina, bo jest u mnie pierwsza w nocy w tym momencie e, i wy ten gameplay oglądacie pewnie w niedzielę e, i mam nadzieję, że troszkę sobie podgłosicie i włączycie w H D, e, ponieważ no, jest cicho, jest e, słabo z mojej strony. No i no, kolejny atom czy nie atom, tym razem z mapy Favela, na której to postanowiłem użyć A K czterdzieści siedem z F M J, który no jak najbardziej się sprawdził. I z tego co pamiętam, w ostatnim Atom czy nie Atom padła atomówka i w zasadzie w kilku, o ile nie kilkunastu ostatnich odcinkach to były atomówki. Czy tym razem będzie podobnie, czy coś się zmieni? Zobaczymy. W zasadzie elegancko byłoby wrzucić coś, co kończy się nietypowo, a raczej niespodziewanie. I z góry przepraszam za e, moją lekką niedyspozycję z racji godziny i e, półgłos, ale e, po raz kolejny jestem zmuszony wybrać się do Warszawy e, i nie zdążyłbym zauploadować gameplayu w pełny dzień, więc cóż, nocne siedzenie e, specjalnie dla Was, żeby film pojawił się codziennie, e, ale a propos tego codziennego uploadu, prawdopodobnie będę musiał troszkę zmienić go, a raczej rozbić e, ten codzienny upload z racji na to, iż no, nadchodzą wakacje i prawdopodobnie każdy z nas będzie co jakiś czas na jakiejś a to imprezie, a to wyjeździe, no i wiadomo, czas się nie zgodzi i trzeba będzie wszystko rozegrać nieco inaczej. No i tak samo pewnie ja będę co nieco zmuszony oderwać się od rzeczywistości, a na gameplay już jest Harrier, czyli początek atomówki, jakby to ująć. No i przez to może zacznę wrzucać jeden gameplay na dwa dni, chociaż do końca czerwca na pewno uciągnę jeden dziennie. Później zobaczymy. Wiem, że pierwszego dnia następnego miesiąca będzie początek konkursu, gdzie no, Rock ogłosi, co mamy uploadować. W takim razie PlayNext liczę, że pójdzie po mojej myśli i uda mi się w nim coś ugrać. Jeszcze nie mam pojęcia, co to będzie, ale no, w każdym razie widząc po waszych, że tak powiem, odzewach, wy też we mnie wierzycie, no i <laughs> mam nadzieję, że to będzie sukces w każdym razie. A w tym momencie na gameplayu już widzimy chopper osiągnięty. Ja tutaj w łazience się schowałem. Muszę jeszcze powiedzieć, że grałem tutaj z jednym z moich widzów, H F Rules. Serdeczne pozdrowienia dla niego, bardzo pomógł mi w tej... Um... Dobra, <laughs> w tej atomówce. Tutaj padła atomóweczka po raz kolejny. Cały czas przywoływał U A V-ki i zestrzeliwał w poprzednich rundach Harriery bardzo dzielnie. No jeszcze raz podziękowania dla niego. I jak widzicie, ja już jestem na bardzo, bardzo wysokim killstreaku.
e, który no, zawiódł, powiódł, powiódł, przy-, doprowadził mnie do atomówki i, em, nie pokażę wam całego gameplaya, nie pokażę wam przyzywania atomówki, ponieważ, e, czasu na to nie starczy, bo próbowałem tutaj osiągnąć jeszcze jedną atomówkę, która no jednak się nie udała. No jak widzicie, już killstreak dwadzieścia cztery. Ostatnio mam manię używania hardline'a, innymi słowy bezkompromisowego, który bardzo ułatwia zdobycie pierwszego streaka, bo jeden, jedno zabicie mniej. No i jak widzicie, e, już w tym momencie chyba padam. No, dlatego kolejny gameplay z Atomem, e, za którego obejrzenie wam serdecznie dziękuję, e, i proszę was jak zwykle o ocenienie i skomentowanie, e, co zagrzeje mnie do nagrania kolejnego filmu o wiele wcześniej. Dzięki jeszcze raz, see ya, no, do następnego filmu. <laughs>